Czy my jako ludzie trawimy kukurydzę? Wiele osób w moim gabinecie stwierdza, że nie trawi kukurydzy, ponieważ po pójściu do toalety kukurydzę widzą w toalecie w niezmienionej formie. Co to oznacza dla mnie? Tylko tyle, że ktoś bardzo niedokładnie i bardzo szybko je. Osłonka kukurydzy faktycznie jest dla nas niestrawna, natomiast po rozgryzieniu kukurydza jest pełnostrawnym produktem. Natomiast niedokładne gryzienie może powodować refluks, może powodować różnego rodzaju choroby żołądka i układu pokarmowego, w tym na przykład SIBO. Źle pogryziony pokarm dłużej zalega w żołądku, w wyniku czego następuje fermentacja pokarmu i rozwój bakterii powodujący właśnie SIBO. Dokładne i powolne gryzienie powoduje wymieszanie produktu pokarmu ze śliną, dzięki czemu następuje wstępne trawienie. Powolne i dokładne gryzienie powoduje, że czujemy sytość po posiłku oraz jesteśmy bardziej z posiłku zadowoleni, ponieważ długo jesteśmy narażeni na jego smak. Jeżeli więc znajdujesz w toalecie kukurydzę w niezmienionej formie, to skup się na długotrwałym i powolnym gryzieniu. Dzięki temu zmniejszysz ryzyko chorób żołądka oraz układu pokarmowego.